Witam serdecznie. Może pokażę Wam kolejną część mojego ogrodu. Tutaj zaczęły kwitnąć rododendrony. Mało kwiatków, ale rozwiną się jeszcze za jakiś czas kolejne. Tam są takie jaśniutkie, jasno-różowe, ciemnie, ciemniejsze. Część już mam usuniętą bluszczu. Mąż tu intensywnie zaczął działać. Przycina kolejne iglaki. Już są w takiej dużej formie, że musi stać na drabinie, żeby końcóweczkę podciąć. Dzięki temu zabiegowi zagęszczają się. No wygląda to ładniej. Zwarty pokrój wtedy ma taka, tak, takie drzewko. Tutaj mam kolejne moje ukochane funkie. Zaczynają się już bardziej rozwijać. Hortensja czeka też, żeby wypuścić więcej kwiatków. Moja dawna miłość, trzmieliny. Tutaj mam akurat w takiej formie żółtej. Zamierzam za jakiś czas poprzesadzać rododendrony na tył ogrodu, żeby były w bardziej w takim zacisznym miejscu, w, gdzie nie ma takiej ekspozycji słonecznej. Mam nadzieję, że wtedy lepiej się tam poczują, będą w lepszej formie. Mąż działa, działa, działa tutaj. Proszę bardzo. Takie pokłady bluszczu. I podstawowe narzędzie również jest w użyciu. I jeszcze chciałam Wam pokazać piękną kalinę. Cudowny zapach, cudowny, piękny. Tutaj jest ekspozycja zachodnia, ale mimo wszystko cień, bo te roślinki robią cień. I jak dla mnie piękna bylina kokoryczka. Zobaczcie, jak ona cudownie tu wygląda. Jest to bylina uwielbiająca cień. Za jakiś czas myślę, że pokażę Wam większą część mojego ogrodu. Na razie taka zajawka. A tutaj Kerry Blue.